My fellow citizens, at this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq, to free its people, and to defend the world from grave danger. On my orders, coalition forces have begun striking selected targets.
Gdy dwadzieścia lat temu dziewiętnastego marca dwa tysiące trzeciego roku prezydent Bush wygłaszał te słowa, pierwsze amerykańskie samoloty bombardowały już cele w Iraku. W kilka godzin później do akcji wkroczyły siły lądowe międzynarodowej koalicji. Tak zaczynała się druga wojna w Zatoce, która miała przynieść katastrofalne skutki nie tylko dla samego Iraku, ale dla całego Bliskiego Wschodu. Inwazja doprowadziła bowiem nie tylko do zniszczenia reżimu Saddama Husajna, ale przede wszystkim do zniszczenia irackiej państwowości. Całkowity upadek instytucji publicznych i spowodowany tym chaos doprowadził do krwawej wojny domowej oraz infiltracji Iraku przez sąsiednią Islamską Republikę Iranu. Chaos w Mezopotamii szybko wykorzystali także terroryści, którzy w kilka lat po obaleniu Saddama wznieśli czarne flagi państwa islamskiego nad połaciami Syrii i Iraku. Irak w kilka dekad z regionalnej potęgi stał się państwem upadłym. Dzisiaj przyglądamy się Irakowi z perspektywy dwudziestu lat po obaleniu Saddama Husajna. Gdzie dzisiaj znajduje się Irak i dokąd zmierza? Zapraszam na raport lat dwudziestych. Do lat siedemdziesiątych Irak z prężnie rozwijającą się gospodarką oraz silną armią był kluczowym graczem na Bliskim Wschodzie. Awanturnicza polityka zagraniczna Saddama Husajna załamała jednak potencjał Iraku. Najpierw Husajn spędził osiem lat na krwawej wojnie z Iranem, następnie najechał na Kuwejt, co spowodowało amerykańską interwencję zbrojną i obłożenie Iraku dotkliwymi sankcjami. Problemom na arenie międzynarodowej towarzyszyły także perturbacje wewnętrzne. Gospodarka kraju załamała się, a opór szyitów i Kurdów wobec władzy Husajna zaczął narastać. W schyłkowym okresie rządów Saddama Irak był już tylko cieniem dawnej potęgi z lat siedemdziesiątych. Jednak prawdziwym gwoździem do trumny dla Iraku okazała się inwazja z dwa tysiące trzeciego roku. Przyniosła ona nie tylko koniec rządów Saddama Husajna, ale także całkowicie rozmontowała irackie państwo. W maju dwa tysiące trzeciego roku, nieco miesiąc po upadku Bagdadu, do Iraku przybył Paul Bremer, specjalny wysłannik prezydenta Busha do spraw Iraku oraz szef władz okupacyjnych. Bremer rozpoczął zakrojoną na szeroką skalę akcję debazyfikacji Iraku.
Wzorem denazyfikacji w powojennych Niemczech Amerykanie chcieli wyeliminować z życia politycznego wysoko postawionych członków partii Baas, która rządziła Irakiem od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. W praktyce polityka debasyfikacji objęła jednak także niższych rangą członków partii. O tym, czy ktoś został objęty debasyfikacją, decydowały nie popełnione zbrodnie, lecz sam fakt przynależności do partii Baas. Bremer nie poprzestał jednak na samej debasyfikacji. Jego drugim rozkazem jako szefa sił okupacyjnych była decyzja o rozwiązaniu irackich sił zbrojnych, które w przededniu inwazji liczyły około trzystu tysięcy żołnierzy. Te dwie decyzje Bremera, rozpoczęcie debasyfikacji oraz rozwiązanie irackich sił zbrojnych, powodowały, że łącznie blisko siedemset pięćdziesiąt tysięcy Irakijczyków z dnia na dzień straciło pracę, a bezrobocie w kraju wzrosło do sześćdziesięciu procent. Współpracownicy Bremera od początku ostrzegali go przed konsekwencjami tak represyjnej polityki. Jednak Bremer pozostał niewzruszony, twierdząc, że wypełnia tylko rozkazy Waszyngtonu. Szczególnie ostro o planach debasyfikacji wypowiedział się szef komórki C I A w Bagdadzie, Charles Seidel, który ostrzegał Bremera słowami, cytat: Jeśli to zrobicie, nie będziecie w stanie rządzić tym krajem, zanim słońce wzejdzie nad Bagdadem. Będziecie mieli pięćdziesiąt tysięcy powstańców w mieście. Koniec cytatu. Czas pokazał, że Seidel miał rację. Rozwiązanie irackiej armii oraz polityka debasyfikacji doprowadziły do wzrostu nastrojów antyamerykańskich i dały początek zbrojnej rebelii wymierzonej przeciw siłom okupacyjnym. Pierwsi za broń chwycili sunnici. Od czasu powstania Królestwa Iraku w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku to właśnie oni stanowili polityczną elitę kraju. Tak było także w czasach Saddama. Inwazja dwa tysiące trzeciego roku odwróciła jednak tę sytuację o sto osiemdziesiąt stopni. Polityka debasyfikacji objęła przede wszystkim sunnitów, co zepchnęło ich na margines życia politycznego w post-saddamowskim Iraku. Żal sunnitów wobec Amerykanów był tym większy, że po dwa tysiące trzecim roku większość władzy w kraju trafiła do Kurdów i szyitów. Napięcia między poszczególnymi grupami etniczno-religijnymi Iraku występowały co prawda od powstania państwa w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Na przestrzeni lat dochodziło także do szyickich i kurdyjskich rebelii przeciw rządowi centralnemu. Cały czas podejmowano jednak mniej lub bardziej udane próby stworzenia wspólnej irackiej tożsamości narodowej. Amerykanie natomiast doprowadzili do sytuacji, w której porządek polityczno-społeczny został oparty przede wszystkim o sekciarskie afiliacje, to jest o przynależność do społeczności szyickiej, sunnickiej czy kurdyjskiej. W rezultacie amerykańskiej polityki już latem dwa tysiące trzeciego roku sunnici, którzy czuli się najbardziej rozgoryczeni post-saddamowską rzeczywistością, chwycili za broń i zaczęli organizować partyzantkę. Epicentrum tej rebelii znalazło się w tak zwanym sunnickim trójkącie, czyli obszarze między Ramadi, Bagdadem a Tikritem.
Początkowo Amerykanie próbowali przedstawić rebeliantów jako sympatyków reżimu Husajna. Jednak na początku dwa tysiące czwartego roku do rebelii dołączyła armia Mahdiego. Na jej czele stanął Muktada Sadr, członek szanowanego szyickiego klanu. O ile sunnickich rebeliantów można było oskarżać o sympatię wobec Saddama, o tyle w przypadku Sadra ten argument nie działał. Jego ojciec Ajatollah Muhammad al-Sadr, podobnie jak wielu innych szyickich duchownych, zginął bowiem z rąk ludzi Saddama w latach dziewięćdziesiątych. W ten sposób w niecały rok po obaleniu Saddama Amerykanie znaleźli się w sytuacji, w której musieli walczyć zarówno z sunnitami, jak i szyitami. Tuż za rogiem czaił się tymczasem kolejny wróg – dżihadyści. Cytat. ISIS to kolejne wcielenie Al-Kaidy w Iraku, które pojawiło się w wyniku naszej inwazji. To przykład niezamierzonych konsekwencji, dlatego generalnie powinniśmy najpierw celować, a dopiero później strzelać. Barack Obama, dwa tysiące piętnasty rok. Chaos, jaki zapanował w Iraku po obaleniu Saddama Husajna, szybko wykorzystali dżihadyści, z których na pierwszy plan wybił się powiązany z Al-Kaidą obywatel Jordanii, Abu Musab al-Zarkawi. Gdy Amerykanie wkraczali do Iraku, Zarkawi dysponował małą grupą liczącą zaledwie około trzydziestu bojowników. Fatalne skutki amerykańskiej okupacji pozwoliły jednak Zarkawiemu szybko rozbudować szeregi jego organizacji. Zarkawi zręcznie wykorzystał niezadowolenie sunnitów z polityki debasyfikacji. Prezentował się jako jedyny obrońca sunnitów przed Amerykanami i zdominowanym przez szyitów rządem w Bagdadzie. Wkrótce Zarkawi stał się znany całemu światu. W maju dwa tysiące czwartego roku w sieci pojawiło się nagranie, na którym ściął głowę Amerykanina Nicolasa Berga. Kilka miesięcy później Zarkawi złożył oficjalną przysięgę na wierność Osamie Bin Ladenowi, którego poznał kilka lat wcześniej w Afganistanie. W zamian Zarkawi otrzymał tytuł emira Al-Kaidy w Iraku. Głównym celem Zarkawiego nie była jednak walka z Amerykanami. Jak twierdzi profesor Fawaz Gerges, od początku strategicznym celem Zarkawiego było sprowokowanie wojny totalnej między szyitami a sunnitami. Zarkawi uważał, że tylko w ten sposób uda mu się wyprzeć Amerykanów z Iraku i ustanowić tutaj islamski emirat. Zarkawi był pozbawiony jakichkolwiek skrupułów. To jego ludzie spopularyzowali ścinanie głów i samobójcze zamachy. Ludzie Zarkawiego prowadzili wojnę totalną. Atakowali amerykańskich żołnierzy, porywali obcokrajowców, organizowali zamachy bombowe na szyitów. Na porządku dziennym były także ataki na sunnitów, którzy nie chcieli się podporządkować Zarkawiemu. Metody walki Zarkawiego były kontrowersyjne nawet dla innych dżihadystów. Część jego działań, zwłaszcza ataki na szyitów, były krytykowane przez przywódców Al-Kaidy, Osamę Bin Ladena i Aymana Zawahiriego. Niemniej ostatecznie Zarkawi osiągnął swój cel i doprowadził do rozlewu krwi między szyitami a sunnitami.
dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące szóstego roku bojownicy Al-Kaidy w Iraku zdetonowali ładunki wybuchowe w meczecie Al-Askari w Samarze. W zamachu nikt nie zginął, jednak złota kopuła meczetu zawaliła się. To wystarczyło, aby sprowokować szyitów do odwetowych ataków wymierzonych w sunnitów. W ten sposób Irak pogrążył się w dwóch konfliktach. Obok prowadzonej dotychczas walki z siłami okupacyjnymi wybuchła krwawa wojna domowa, naznaczona starciami między szyitami a sunnitami, zamachami bombowymi i czystkami etnicznymi. O jak dużej skali przemocy mówimy, dobrze obrazuje mapa pokazująca zmiany religijno-etniczne w Bagdadzie na przełomie dwa tysiące szóstego i dwa tysiące siódmego roku. Sytuacja w Iraku uległa takiemu pogorszeniu, że na początku dwa tysiące siódmego roku liczba ofiar i ataków wzrosła do poziomów podobnych z okresu inwazji w dwa tysiące trzecim roku. Aby ratować sytuację, prezydent Bush wysłał do Iraku dodatkowe trzydzieści tysięcy żołnierzy. Mimo początkowej krytyki, decyzja prezydenta przyniosła wymierne efekty. Już pod koniec dwa tysiące ósmego roku wydawało się, że stabilizacja Iraku jest na wyciągnięcie ręki. Abu Musab Zarkawi został zabity przez Amerykanów, co bardzo osłabiło Al-Kaidę w Iraku. Dzięki układom zawieranym przez Amerykanów ze starszyzną plemienną udało się także opanować sytuację w tak zwanym sunnickim trójkącie. Na szyickim południu również odniesiono sukces. Armia Mahdiego została rozbita, a Muktada Sadr zmuszony do opuszczenia Iraku. Gdy pod koniec dwa tysiące ósmego roku prezydent Bush podpisywał porozumienie w sprawie wycofania wojsk U S A z Iraku, mogło się wydawać, że Amerykanie pozostawiają za sobą względnie stabilny rząd w Bagdadzie. Na horyzoncie rysował się już jednak nowy problem. Autorytarna polityka premiera Malikiego niosła ryzyko dalszych niepokojów w Iraku. Reklamy pozwalają nam ulepszać nasze treści. Teraz chwila przerwy dla sponsora dzisiejszego odcinka, którym jest Cambly. Wyjazdy wakacyjne bywają stresujące w ojczystym kraju, a co dopiero urlopy za granicą. Problemy z barierą językową, niepotrzebny stres z wynajęciem samochodu, mieszkania czy nawet zamówieniem posiłku to tylko kilka scenariuszy. Inna sprawa, że często mamy większą wiedzę na temat danego języka niż nam się wydaje, a jedyne co nas powstrzymuje przed płynną rozmową to przełamanie swojego strachu i zahamowań. Jak to zmienić? Odpowiedź jest prosta. Należy rozmawiać w obcym języku z osobą, która pochodzi z danego kraju, ale jednocześnie w sposób dla ciebie komfortowy. Miejscem, w którym spotkasz takich ludzi, jest platforma Cambly. Cambly pozwala swobodnie porozmawiać online, sam na sam z native speakerami z anglojęzycznych krajów o dowolnej porze dnia. Masz do wyboru poziom umiejętności, interesujące cię zagadnienia oraz specjalistyczne kursy. Alternatywą dla indywidualnych lekcji są atrakcyjne cenowo zajęcia w trzyosobowych grupach. Zatem dołącz do Cambly i przełam swoje bariery językowe, odbywając piętnastominutową darmową lekcję oraz skorzystaj z czterdziestoprocentowej zniżki na trzymiesięczny plan nauki z kodem czterdzieści G T B T. Tylko dla pierwszych stu osób. Zniżka jest ważna zarówno dla planów grupowych, jak i indywidualnych.
Nuri Maliki został premierem Iraku w dwa tysiące szóstym roku. Od początku zdradzał tendencje autorytarne. Już w dwa tysiące siódmym roku ambasador U S A w Iraku, Ryan Crocker, określił Malikiego jako paranoika, który podobnie jak Husajn próbuje skumulować w swoich rękach jak największą władzę. Autorytarne ciągoty Malikiego uwydatniły się zwłaszcza po dwa tysiące dziewiątym roku, gdy Amerykanie rozpoczęli odwrót z Iraku. Oprócz stanowiska premiera przez cztery lata równocześnie pełnił obowiązki ministra spraw wewnętrznych. Otaczał się lojalnymi współpracownikami i łamał opór niezależnych instytucji. Powołał także specjalne oddziały, które pomijały Ministerstwo Obrony i odpowiadały bezpośrednio przed Malikim. Ta prywatna armia premiera określana była jako Fedaini Malikiego, co stanowiło nawiązanie do podobnej formacji istniejącej w czasach Husajna. Ludzie Malikiego tłumili wszelkie akty protestu, brutalnie rozprawiając się zwłaszcza z ulicznymi protestami. Za rządów Malikiego szczególnie represjonowani byli sunnici, których Maliki, z pochodzenia szyita, traktował jak obywateli drugiej kategorii. Na przełomie dwa tysiące jedenastego i dwa tysiące dwunastego roku, gdy Amerykanie wycofali się już z Iraku, Maliki przeprowadził zakrojoną na szeroką skalę akcję aresztowań wśród wysoko postawionych sunnickich polityków. Oskarżał ich o korupcję, nadużycia władzy, a nawet przygotowywanie zamachu stanu. Jednym z polityków, za którym wydano wówczas nakaz aresztowania, był wiceprezydent Iraku, Tariq al-Hashimi. Wzrost sekciarskich podziałów szybko wykorzystali dżihadyści. Zarkawi co prawda już nie żył, ale zastąpił go równie brutalny i przebiegły gracz, Abu Bakr al-Baghdadi, który stanął na czele zreorganizowanej Al-Kaidy w Iraku, która przybrała teraz nazwę Państwo Islamskie w Iraku. Ludzie Bagdadiego podsycali atmosferę sekciarskiego konfliktu, jednocześnie zdobywając coraz większe wpływy w społeczności sunnickiej. Znów pojawił się motyw znany z czasów Zarkawiego – dżihadystów jako obrońców sunnitów. To właśnie represyjna polityka Malikiego przyciągnęła wielu sunnitów na stronę państwa islamskiego. Ambicjom Bagdadiego sprzyjał także chaos w sąsiedniej Syrii, która na fali protestów arabskiej wiosny pogrążyła się w wojnie domowej. Symbolem upadku polityki Malikiego stało się zajęcie przez dżihadystów Mosulu, drugiego największego miasta Iraku. To właśnie w tym mieście al-Baghdadi wkrótce proklamował powstanie kalifatu. Jak wiemy, po kilku latach walk i wsparciu międzynarodowej koalicji państwo islamskie zostało pokonane. Jednak, jak to w Iraku bywa, rozwiązanie jednego problemu dało początek innemu. Lata walki z państwem islamskim bardzo wzmocniły szyickie milicje i wpływy Iranu w Bagdadzie. W rezultacie Irak stał się nowym polem rywalizacji między U S A a Iranem.
Gdy upadł Mosul, bojownicy państwa islamskiego rozpoczęli marsz na Bagdad. W sytuacji zagrożenia Ajatollah Ali Sistani, duchowy przywódca irackich szyitów, wydał fatwę, wzywającą wszystkich Irakijczyków do stanięcia w obronie ojczyzny. Fatwa Sistaniego stała się podstawą do powołania tak zwanych Sił Mobilizacji Ludowej, po angielsku P M F, w skład których weszło wiele różnorodnych etnicznie, wyznaniowo i ideologicznie organizacji paramilitarnych, które chciały pomóc w walce z ISIS. Jednak na utworzeniu P M F najwięcej zyskał tylko jeden gracz – Iran. Irańczycy wykorzystali nową formację jako platformę legitymizującą istnienie proirańskich milicji w Iraku. I tak na przykład jedną z najpotężniejszych milicji w ramach P M F stał się Kataib Hezbollah, który został utworzony z pomocą Irańczyków jeszcze w dwa tysiące trzecim roku do walki z amerykańskimi siłami okupacyjnymi. Dzięki wstąpieniu w szeregi P M F i zalegalizowaniu w ten sposób swojej działalności, Kataib Hezbollah szybko zwiększył liczbę swoich członków z około dwóch tysięcy w dwa tysiące dziesiątym roku do liczby od dziesięciu do trzydziestu tysięcy członków w dwa tysiące szesnastym roku, a sam dowódca Kataibu, Abu Mahdi al-Muhandis, został zastępcą naczelnego dowódcy P M F. Po wygranej wojnie z kalifatem milicje P M F miały zostać włączone w skład regularnych sił zbrojnych. Nigdy to jednak nie nastąpiło. Mało tego, proirańskie milicje wchodzące w skład P M F zaczęły zdradzać wielkie ambicje polityczne. W wyborach parlamentarnych w dwa tysiące osiemnastym roku liderzy proirańskich milicji wystawili wspólną listę pod nazwą Fatah, co po arabsku znaczy podbój. Proirańska lista zdobyła trzynaście procent głosów, co stanowiło drugi najlepszy wynik. Dzięki legalizacji działalności proirańskich milicji w Iraku oraz powstaniu Fatahu, Iran wzmocnił swoją i tak już silną pozycję nad Eufratem. Personifikacją irańskich wpływów stała się postać generała Gasema Soleimaniego, szefa elitarnych sił Quds, wchodzących w skład Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej. Soleimani był częstym gościem w Bagdadzie, koordynował wsparcie dla proirańskich milicji, spotykał się z irackimi politykami i miał wgląd do wszystkiego, co działo się nad Eufratem. Pozycję Soleimaniego wzmacniały także jego osobiste kontakty, jakie posiadał z przywódcami milicji. Przykładowo Muhandis, wiceszef P M F, znał się z Soleimanim jeszcze z czasów wojny iracko-irańskiej. Muhandis, podobnie jak wielu szyickich opozycjonistów, walczył bowiem po stronie Islamskiej Republiki Iranu. Irak odgrywa kluczową rolę w polityce Iranu. To właśnie przez Bagdad Irańczycy obchodzą część amerykańskich sankcji. Irak jest także wygodnym szlakiem przerzutowym dla irańskiego wsparcia zmierzającego do Assada w Syrii i Hezbollahu w Libanie.
Rosnące wpływy Teheranu sprawiły, że Irak stał się nowym teatrem rywalizacji między U S A a Iranem. Ta rywalizacja osiągnęła punkt kulminacyjny na przełomie dwa tysiące dziewiętnastego i dwa tysiące dwudziestego roku, gdy Amerykanie zabili generała Soleimaniego i Muhandisa w Bagdadzie, a Irańczycy ostrzelali rakietami balistycznymi amerykańskie wojska stacjonujące na terenie bazy Al-Asad. Likwidacja generała Soleimaniego wywołała chaos w szeregach proirańskich formacji, jednak nie doprowadziła do trwałego osłabienia wpływów Iranu nad Eufratem, które nadal są ogromne. Wbrew pozorom iraccy szyici nie stanowią politycznego monolitu. W ostatnich latach obserwujemy intensyfikację podziałów tej społeczności. Punktów spornych jest wiele, a jednym z najważniejszych stosunek irackich szyitów wobec Iranu. Proirańskie milicje w Iraku i ludzie pokroju Muhandisa to tylko pewien wycinek szyickiej społeczności. Potężnym stronnictwem jest także środowisko skupione wokół wspomnianego już wcześniej Ajatollaha Sistaniego, który krytykuje ingerencję Irańczyków w iracką politykę. Jest to o tyle ciekawe, że sam Sistani jest z pochodzenia Irańczykiem. Konflikt między proirańskimi milicjami a środowiskiem Ajatollaha Sistaniego ma zresztą nie tylko wymiar polityczny, ale także religijny. Sistani krytykuje bowiem irańską interpretację idei Wilayat al-Faqih. Jest to koncepcja, według której najwyższa władza w państwie powinna zostać powierzona islamskiemu uczonemu. Zasada ta legła u podstaw irańskiego ustroju politycznego i uzasadniła przejęcie władzy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku przez ajatollaha Chomeiniego. Sistani odrzuca irański model Wilayat al-Faqih, twierdząc, że religijni przywódcy nie mogą brać bezpośredniego udziału w procesach politycznych. Wbrew pozorom ta dysputa religijna ma poważne konsekwencje polityczne. Część Irakijczyków uważa bowiem, że ostatecznym celem Teheranu jest eksport islamskiej rewolucji do Mezopotamii i przemodelowanie Iraku na wzór rewolucyjnego Iranu. Kolejnym, trzecim już z kolei stronnictwem szyickim jest grupa skupiona wokół Muktady Sadra, jednego z symboli oporu przeciwko amerykańskiej okupacji. Sadr formalnie rozwiązał swoją armię Mahdiego i zaangażował się w życie polityczne kraju. Jego koalicja wygrała wybory parlamentarne zarówno w dwa tysiące osiemnastym, jak i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Sadr, zwłaszcza podczas okupacji, wielokrotnie korzystał z pomocy Iranu i ewidentnie nadal zależy mu na dobrych relacjach z Teheranem. Jednocześnie jednak Sadr uważa proirańskie milicje za zagrożenie dla rządu centralnego i domaga się ich likwidacji. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku ludzie Sadra starli się nawet z milicjami w regularnej bitwie, do której doszło na ulicach Bagdadu. To jednak nie koniec podziałów. W ostatnich latach, zwłaszcza wśród młodszych irackich szyitów, pojawił się stosunkowo silny ruch, odrzucający dotychczasowe podziały, nie identyfikujący się ani z proirańskimi milicjami, ani z ajatollahem Sistanim, ani Muktadą Sadrem. Często nazywa się ich tak zwanym ruchem Tishrin. Nazwa pochodzi od placu Tishrin w Bagdadzie, gdzie w dwa tysiące dziewiętnastym roku zorganizowali wielotysięczne protesty.
Ruch Tishrin domaga się całkowitej przebudowy kraju, rozbrojenia milicji i pozbawienia dotychczasowych elit władzy. Ruch nie jest całkowicie spójny, ale dominują w nim silne głosy nacjonalistyczne i antyirańskie. Ruch Tishrin powstał co prawda na terenach szyickich, jednak ze względu na to, że odrzuca sekciarskie afiliacje na rzecz wspólnej tożsamości irackiej, cieszy się także sympatią wśród młodych sunnitów. Weterani irackiej polityki próbują bagatelizować ruch Tishrin, jednak demografii oszukać się nie da. Irak posiada jedno z najmłodszych społeczeństw na Bliskim Wschodzie. Mediana wieku wynosi w Iraku około dwudziestu lat, a około sześćdziesiąt procent populacji kraju stanowią osoby poniżej dwudziestego piątego roku życia. Szacuje się, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku populacja Iraku podwoi się z obecnych czterdziestu dwóch milionów do ponad osiemdziesięciu milionów. Rok w rok na rynek pracy wkracza obecnie około pięćset tysięcy Irakijczyków, a krajowa gospodarka jest zbyt mała, aby zapewnić im wszystkim zatrudnienie. Bezrobocie wśród osób do trzydziestego roku życia jest trzykrotnie wyższe niż w przypadku osób starszych. To efekt słabego sektora prywatnego i faktu, że budżet Iraku aż w ponad dziewięćdziesięciu procentach uzależniony jest od wpływów z eksportu ropy. To wszystko sprawia, że Irak jest tykającą bombą demograficzną, a z upływem lat rola ruchu Tishrin i podobnych organizacji protestacyjnych będzie się tylko wzmagać. dwadzieścia lat po upadku Saddama Irak nadal pozostaje krajem na wskroś upadłym. Lata okupacji, wojny domowej oraz walki z kalifatem obróciły kraj w ruinę. Brak silnego rządu centralnego w Bagdadzie pozwolił na infiltrację kraju przez Irańczyków oraz rozlanie się wpływów Islamskiej Republiki Iranu po całym regionie. W ostatnich latach tempo życiu politycznemu nadają rosnące podziały między irackimi szyitami. Podziały te mają charakter wielowymiarowy, a fakt funkcjonowania dobrze uzbrojonych milicji stanowiących swoiste państwo w państwie stwarza ryzyko, że jedno ze stronnictw szyickich podejmie próbę siłowego rozwiązania konfliktu. Pewien przedsmak takiej sytuacji mieliśmy już w zeszłym roku, gdy ludzie Sadra zajęli budynek parlamentu oraz pałac prezydencki, a następnie w regularnej bitwie starli się z proirańskimi milicjami w Bagdadzie. Upadek Saddama dał szansę na stworzenie nowego Iraku. Szansa ta została jednak zaprzepaszczona, częściowo przez pochopne decyzje podjęte przez amerykańskie władze okupacyjne, a częściowo przez konflikty między samymi Irakijczykami. Obecnie Irak jest państwem upadłym. Ze swoją demografią oraz zasobami naturalnymi Irak znowu mógłby, tak jak w latach siedemdziesiątych, stać się tygrysem Bliskiego Wschodu. Tragizm tego kraju polega jednak na tym, że Irakijczycy są zbyt mocno podzieleni, aby przywrócić ojczyźnie dawną potęgę. Obecny status quo jest także na rękę sąsiadom Iraku. Z perspektywy Turcji, Iranu czy Arabii Saudyjskiej lepiej utrzymać w Bagdadzie słaby rząd, niż budzić irackiego tygrysa ze snu.
Partnerem kanału jest dom maklerski X T B, a także K F D, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej oraz Kuchnia Vikinga, catering dietetyczny dostępny w większości polskich miast. Link do K F D i Kuchni Vikinga znajdziecie w opisie. Ponadto stale zachęcam do wspierania akcji Paczki dla Ukrainy, która wytrwale dostarcza pomoc potrzebującym za naszą wschodnią granicą.